Chcesz osiągać ponadprzeciętne wyniki w inwestowaniu? To zobacz to wideo. Zdradzę Ci w nim, co tak naprawdę musisz robić, aby te wyniki posiadać. I to nie jest jakaś skomplikowana rzecz, to jest tak naprawdę tylko jedna rzecz, którą trzeba mieć. Dzięki tej rzeczy nie będziesz gdzieś musiał biegać po forach, pytać, w co inwestować, kiedy zamknąć pozycję, co zrobić ze swoją zyskowną, co zrobić ze swoją stratną pozycję, czy ta akcja, czy ten instrument jest dobry do inwestowania. Zapraszam Ciebie do oglądania, bo to jest wideo przede wszystkim dla tych osób, które już inwestują i nie są zadowolone ze swoich wyników, a także dla osób początkujących. Dzięki temu wideo będziecie zawsze wiedzieli, co robić, aby takie wyniki mieć. Zanim jednak przejdę do filmu, pozwól, że się na początku przedstawię. Nazywam się Robert Smug. Na co dzień zajmuję się inwestowaniem moją autorską strategią Market Trend Follower. Jestem także doradcą inwestycyjnym, jestem wpisany na listę Komisji Nadzoru Finansowego pod numerem 740. Bardzo ważne ostrzeżenie, czy tam zastrzeżenie o ryzyku i wyłączeniach. Inwestowanie bez odpowiedniej wiedzy i doświadczenia zawsze wiąże się z ryzykiem. Zanim zaczniesz inwestować, dowiedz się wszystkiego, co musisz wiedzieć, aby wyniki mieć. Dowiedz się wszystkiego o tych rynkach, na których inwestujesz. A teraz już serdecznie zapraszam do samego wideo. Zacznijmy od tego, że zidentyfikowałem takie trzy bardzo częste problemy u osób, które inwestują i nie posiadają odpowiedniej wiedzy, doświadczenia na temat samego inwestowania. I często są to osoby też z bardzo długim stażem na rynkach finansowych. Za chwileczkę wytłumaczę Tobie, co to są za problemy, pokażę Ci je na przykładzie konkretnych screenów, a także później zdradzę właśnie, co zrobić, aby nie mieć takich problemów. Co to są za problemy? Zacznijmy od pierwszego tutaj screenu. Co ciekawe, to są wszystko screeny z jednego dnia, z jednej grupy na Facebooku, której jestem gdzieś tam członkiem. Tutaj ktoś pisze, zamykać czy jeszcze odbije. Tutaj akurat ta osoba pytała, co zrobić z pozycją na kawie, która już jej generuje bardzo, to bardzo dużą stratę. Czyli to jest taka pierwsza grupa osób, która bardzo często zadaje pytania, co zrobić z pozycjami stratnymi. Drugi taki przykład, też bardzo często ludzie zadają pytanie, co sądzicie? Czuję, że chyba jednak warto. Tutaj akurat konkretnie ten człowiek pyta o to, czy kupić jakąś akcję. Akurat to jest akcja spółki Virgin Galactic, która miała wysyłać, czy może będzie wysyłała ludzi w kosmos. No właśnie, i gdzieś tam widać, że on tutaj tą pozycję mniej więcej przed chwileczką otworzył. No i dalej, tak, pyta się, tak, czy warto, pyta, czy warto tutaj tą akcję trzymać, bo on czuje, że warto. Także to jest taki problem osób, które albo chcą otworzyć pozycję też bardzo często, albo już mają otwartą, są dopiero gdzieś tam na początku. Inny przykład.
Ktoś inny pyta, czemu CD Projekt spada, jak dobre wyniki finansowe opublikowano. Czyli chyba ten, podejrzewam, użytkownik, bo tutaj tego nam nie zdradza, posiada akcje tej spółki i nagle zaczęły spadać i nie wie, co zrobić, tak? Posiada pozycję, która prawdopodobnie daje mu jakieś pieniądze zarabiać, albo generuje jakąś stratę, tak? No i teraz co robić, tak? Bo akcje tutaj tej spółki spadają. Inny przykład, słuchajcie, niezbyt dobra decyzja, swap mnie już dobija. Jak myślicie, co robić dalej? Przełknąć gorycz porażki, czy warto czekać na wzrost? Tutaj ten akurat użytkownik kupił bodajże złoto, z tego co tutaj wywnioskowałem. No i to złoto mu już generuje jakąś stratę. No i znowu klasyczny przykład, bardzo podobny do tego wcześniejszego. Co zrobić, tak? Jak mam tą stratną pozycję, a psychicznie już nie wytrzymuję, tak? Jej trzymać, tak? Czy zamykać, czy nadal trzymać dalej? Inny przykład. Witam, mam pytanie, może ktoś zna tą firmę, akcje i co sądzi, firma ma potencjał na wzrost 1 września, bo zmienia się CEO i myślę nad longiem, czy będzie wzrost, ale sam już nie wiem. Może ktoś coś doradzi lub na jakieś lepsze info. Czytam oryginalny tutaj język pisany. No i tutaj mamy kolejny bardzo taki częsty problem, który już wystąpił. Tutaj ktoś jeszcze akurat nie kupił tej akcji w porównaniu do tego wcześniejszego osoby, która przed chwileczką kupiła, ale zastanawia się, tak, bo chyba znalazł jakieś info, że w jakiejś spółce zmienia się CEO, tania spółka, może kupię, może zarobię, ale jeszcze może zapytam, no bo ja tak do końca nie jestem pewny, tak, czy to kupować, czy nie kupować. Inny przykład, cześć grupo, zaczynam raczkować w takich inwestycjach i prosiłbym doświadczonych kolegów i koleżanki o wskazówki i sugestie. Czyli ktoś tutaj akurat w tym przypadku nakupił sobie różnego rodzaju akcji do portfela, no i teraz by chciał się dowiedzieć, czy on dobrze te akcje kupił, nie? Czy to są te akcje takie prawidłowe, które powinien kupić, a może ktoś mu coś doradzi, a może nie, tak? No i jeszcze jeden taki ostatni przykład. Witam, co zrobić, czekam, w co najlepiej inwestować. Tu inna osoba znowu bardzo podobna do tej poprzedniej, tym razem pokupowała tych akcji, ja tutaj nie pokazuję akurat całego posta, tutaj tych screenów było z tymi akcjami zdecydowanie więcej. No i co się okazało? No, że te akcje nie dają zarobić, tak? Miało być tak fajnie, miały być te zyski, no i niestety nie ma, tak? A ta osoba akurat dość sporo miała tych chyba akcji w portfelu i zastanawia się, tak, co teraz zrobić z tymi akcjami, bo jednak chyba nie tak do końca tak miało to wszystko wyglądać. Także takich problemów jest, jak widzicie, bardzo dużo. One się tak naprawdę sprowadzają do jednej rzeczy, według mnie, tak? Bardzo prosta rzecz. Słuchajcie, nikt z tych osób, które pisał te pytania, nie zadałby tego pytania. Nikt, nikt. Gdyby inwestował na podstawie strategii, tak, całkowicie powtarzalnej, która zawiera wszystkie elementy, o których mówię na przykład na moim webinarze. O, przy okazji chciałbym Ciebie na ten webinar zaprosić. Bezpłatny webinar Pierwszy link pod filmem. Kliknij w ten link i zapisz się na to wydarzenie. Teraz pokazuje się wideo, jak to zrobić. Ja na tym webinarze dokładnie tłumaczę, jak każda strategia powinna wyglądać, jakie powinna posiadać elementy. Jeżeli te wszystkie osoby, o których tam, czy których screeny przeczytałem, posiadałyby, tak, posiadałyby strategię, to one by dokładnie wiedziały, co robić. Żadna z nich by nie musiała zadawać tych pytań. Słuchajcie, ja nie szukam po forach informacji, tak, czy kupić, czy nie kupić, tak, co kupić, tak, a jak już kupię albo sprzedam i to mi generuje zysk, co z tym zrobić? Ja dokładnie wiem, co ja muszę robić, żeby zarabiać, tak, żeby generować na przykład ponadprzeciętne stopy zwrotu. Nikt o to mnie tutaj nie pyta. No i prosty przykład. Moi klienci, dla odróżnienia, my mamy takie spotkania, to są uczestnicy moich warsztatów Market Trend Follower. Mamy raz w tygodniu w poniedziałek spotkanie o godzinie tam w godzinach porannych, gdzie ja między innymi na podstawie mojej strategii wskazuję te takie ciekawe instrumenty do inwestowania. No i pyta ich, tak, jak tam wasze wyniki. Słuchajcie, tutaj raczej ja pytam o zamknięte pozycje, i te zyskowne, i te stratne. Ja pytam także o to na przykład, na czym macie w tej chwili te pozycje pootwierane. Słuchajcie, i ja nie pamiętam od x czasu, żeby ktoś, kto inwestuje moją strategią, się jej nauczył, pytał mnie, kiedy on ma zamknąć pozycję. Raczej ludzie piszą, tak, że zamknął ktoś taką pozycję z takim zyskiem na przykład, ktoś inny zarobił na takim instrumencie, ktoś tutaj na tym instrumencie zarobił, ktoś na kawie 105% wielkości konta. No i Adam tutaj, jeden z uczestników tutaj, słuchajcie, to jest screen z tego tygodnia, czyli tutaj mniej więcej jak ja ten film nagrywam 29 sierpnia, to jest z 25, kiedy mieliśmy ostatnie spotkanie. W zasadzie żadnych pytań, chcę tylko powiedzieć, że fajnie u mnie to zaczyna wyglądać, więcej pozycji na plus niż na minusie. Jak to można tutaj krótko podsumować? Słuchajcie, ja też mam taką zasadę, tak? Bo nie jest dobrym korzystanie z gotowców, czyli szukanie po forach jakichś informacji, czy gdzieś tam słuchanie jakichś analityków, co kupić, co sprzedać w danej chwili. Bo to was nigdy nie nauczy, czy nigdy ciebie nie nauczy zyskownego inwestowania. Zawsze będziesz na takim jakby, no, będziesz w ten sposób tam uwięziony, tak? I uzależniony od opinii innych osób. Ja jak uczę moje osoby, które biorą udział u mnie w warsztatach, to konkretnie uczę, co one mają robić, tak? Że one mają wyniki, tak? Wskazuję instrumenty na podstawie mojej strategii. Natomiast każdy sam podejmuje decyzję, co kupuje, kiedy kupuje, w jakiej ilości, zgodnie z zasadami zarządzania kapitałem, jakie uczę, kiedy zamyka pozycję. I to jest jedyna droga do tego, żeby mieć wyniki, tak? One ode mnie tylko dostają działającą strategię. Każda z tych osób, wierzcie mi, która by dostała działającą strategię, czyli na przykład taką jak moja, i wiedziała dokładnie, co robić, to żadna z tych osób by nie zadała takiego pytania. Także to jest bardzo ważna rzecz do tego, żeby te wyniki mieć. Posiadanie zyskownej strategii inwestycyjnej. Natomiast kiedy ma sens w ogóle pytanie, czy tam w ogóle bazowanie na opiniach innych osób, tak? Kiedy my się całkowicie zdajemy na te osoby i korzystamy z ich, nie wiem, podpowiedzi, zaglądamy do ich portfela i możemy śledzić taki portfel. Ja dlatego na przykład mam drugą usługę śledzenia mojego portfela, też do niej możesz znaleźć link i sobie zobaczysz. I w tej usłudze ja nie daję żadnej wiedzy, tak? Ja daję tylko informację, czy dostęp do mojego portfela i informuję, kiedy otwieram za pozycję, kiedy ją modyfikuję, kiedy ją zamykam, tak? I to też jest bardzo ważna rzecz. Te osoby, czy dostęp do tego portfela jest minimum na 12 miesięcy, można mieć też na 2 lata. Dlaczego? No bo jak ja bym kogoś takiego śledził, który udostępnia dostęp do swojego portfela i wiedział, że ma wyniki, no to ja nie bym chciał go śledzić, czy znać jego pojedynczą transakcję, tak? Ja bym nie chciał wiedzieć, kiedy on otwiera pozycję, ja bym chciał wszystko wiedzieć, kiedy on otwiera, kiedy ją modyfikuje i kiedy ją zamyka, tak? Wtedy ze mnie jakby spadłaby faktycznie tutaj ta konieczność podejmowania jakichś decyzji, zdałbym się na tą osobę, która po prostu to robi. Natomiast jak ja się chciałbym nauczyć strategii, tak? No to ja raczej bym chciał to wszystko robić sam, żeby się faktycznie jej nauczyć. Dlaczego? No dlatego, jeżeli ktoś nam daje jakąś strategię, tak, ale też jednocześnie daje nam na przykład gotowce do tego, to my się tego nie uczymy, tak, my się gdzieś tam rozleniwiamy. A tylko jeszcze raz mówię, samodzielna nauka, samodzielne tutaj podejmowanie decyzji, tak, kiedy otwierać, kiedy zamykać, konkretnie na podstawie działającej strategii, bo to jest bardzo ważna rzecz, trzeba mieć działającą strategię, da zarobić jakieś ponadprzeciętne zyski w inwestowaniu. Także podsumowując, nie szukaj, tak? Nie szukaj odpowiedzi w grupie, bo grupa nigdy nie da ci dobrego tutaj dobrej odpowiedzi. Tutaj jeszcze o tym nie mówiłem, bo tyle co odpowiedzi, tyle może być różnych zdań na ten temat. Jedni powiedzą trzymaj, drudzy powiedzą zamknij. Jak już masz na przykład stratę, tak? Jak już masz stratę, no to każda odpowiedź będzie zła, bo jak zamkniesz ze stratą na podstawie jakiejś podpowiedzi, a cena na przykład odbije, będziesz miał żal do tych osób, że ci podpowiedzieli. Jak nie zamkniesz, bo ktoś ci tutaj powiedział, że odbije, a nie odbije, tylko powiększy to twoją stratę, znowu będziesz miał żal do innej osoby i to jest jakby trochę przerzucanie takiej odpowiedzialności. Ty sam musisz decydować, kiedy otwierać, kiedy zamykać na podstawie działającej strategii. To strategia ma ci podpowiadać, kiedy kupować, co kupować, kiedy zamykać, tak? Jak zarządzać kapitałem. To jedyna rzecz, która gwarantuje tak naprawdę sukces w długim okresie czasu. To by było wszystko. Mam nadzieję, że się nie rozgadałem za bardzo. Napisz mi w komentarzu, jakie jest twoje zdanie na ten temat, w jaki sposób ty inwestujesz. Jeszcze raz serdecznie ciebie zapraszam przede wszystkim do subskrypcji tego kanału. Tutaj dużo takiej wiedzy teraz będzie. Do zapisu na webinar i do ewentualnie zapoznania się z moją usługą śledzenia portfela, albo jak już chcesz, to od razu dołącz do moich warsztatów. W tym filmie to było wszystko. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia, Robert.